Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. Tutaj, szanowni państwo, mieliśmy taką kuchenkę wspaniałą, troszkę zapchaną, ale ja sobie z tą kuchenką troszkę tutaj porozmawiałem na osobności i owocem naszej wspaniałej rozmowy kominiarsko-zduńskiej jest właśnie taka mowa, taka przemowa kuchenna. Proszę samemu posłuchać, jak pięknie. O właśnie, teraz, teraz, no jak będzie pani coś mówiła, to będzie pani nagrana.
A ja będę nagrana pewnie.
Proszę pani, teraz będzie się pani paliło pięknie. Że ho, ho.
A za bardzo się teraz pali.
Za bardzo się pali?
No je.
No to przytkamy komin do połowy. Nie, no żartuję oczywiście. Pięknie dziękuję. Pozdrawiam.